Siema, dzisiaj trochę z innej beczki. Tak jak widzicie, moja stara E46 na warsztacie. Bo co się okazało? Czekajcie, to sobie na grzewnicę ustawię. O. Dobra, coś tu dmucha. Nie dmucha. Dmucha. Bo co się okazało? Przestał mi chodzić, znaczy wentylator od wczoraj. Raz się załącza, raz się nie załącza. I jak już się załączy, to czuć taką trochę spaleniznę, więc mam wrażenie, że kończą się szczotki, ale zobaczymy. No, albo wyczytałem, że ten w internecie, oczywiście internet wszystko powie, że ten jeżyk może być przyczyną. Radiator, jeżyk, zwał jak zwał. Tylko że do wentylatora dostaniemy się z tej strony, a do tamtego dostaniemy się z tamtej strony, z tego co patrzyłem w internecie, bo kompletnie nie mam pojęcia, nie miałem pojęcia, gdzie on jest. Więc na razie zaryzykuję i będę patrzył, co z wentylatorem. Auto jest z 2003 roku, więc no już ma 22 lata, mogły się szczotki skończyć. Nie mówię, że nie. Więc taki plan, ale jeszcze sobie dla pewności podłączę kompa, zobaczę, co mi komputer powie i będziemy, myślę, wiedzieć bardziej. To jest 2-litrowy diesel, 150 koni, 360, 350 na kolana. Mam go już chyba 11 lat, więc powiem Wam, że autko niezawodne. Dobra, będę coś wiedział, to dam znać. Dobra, słuchajcie, pora za paroma tam jakimiś dziwnymi błędami mamy błędy właśnie od ogrzewania. Sprawdziłem na kompie całą deskę tutaj, cały ten moduł, wszystko tu się jakby podświetlenie działa i to jest funkcjonalne, ale słuchajcie tego. Słyszycie, nie? Ewidentnie to jest wina dmuchawy. Nie chcę w ogóle wejść na obroty. O. Więc na 99% to jest dmuchawa, więc tak zabieramy się za rozbieranie przodu. Przy okazji robię sobie jeszcze cały autotest wyświetlacza. Zobaczymy, co tam gra, coś nie gra, bo mi wyskakuje błąd jakiś, że są sprzeczne informacje. Więc na razie robimy test jakiś wykonawczy. Dobra, filtr powietrza wyciągnięty. Tu już mam śrubki, 4 śrubki odkręcone. Wyciągamy to całe. O, pójdzie? Pójdzie. To mamy. Czekajcie, gdzieś to trzeba teraz odłożyć. Dobra, na razie na ziemię. No i co dalej? I co dalej? Według filmiku my musimy się dostać tam do tyłu, czyli trzeba wywalić to. Trzeba wywalić te śrubki, żeby wyciągnąć to i trzeba wywalić to. Dobra, tu mamy Torxa jakiegoś. T20 albo T25.
Dobra, lecimy dalej. Słuchajcie, jesteśmy w dobrym miejscu. Wyciągłem to, tam było zamontowane. Więc kolejny element odkładamy. No i co? Widzimy wiatrak za tą obudową. Jeszcze nie wiem w ogóle, jak tam się do tego dostać. Tu trzeba wyczepić na pewno te haczyki. Ale go zdemontować to trzeba tamto jeszcze wyczepić. Ale najpierw będę próbował wyciągnąć to. Znaczy mam to zdemontowane, ale to nie chciało coś tutaj. Co tu jest? Nie wiem, czy to się podniesie. No może. Poczekajcie, spróbujemy. Lampkę na bok. Synowi gwizdnąłem. O kurde. Dobra. Wyszło. Wyszło. Aha, tam jest kabel włożony, więc dobra. To zaczepimy tak. Trochę więcej miejsca uzyskaliśmy. Nie za dużo, ale trochę. Ten wentylator, myślę, że on tędy będzie wychodził. Mam nadzieję tylko, że nie będę musiał wyciągać tutaj obudowy od filtra. No co, lecimy dalej. Spróbujemy to. Ale powiem wam, że czuć taką spalenizną od tego wentylatora, tak mi się wydaje. Zobaczymy. Wyciągniemy go, będziemy widzieć, czy szczotki się skończyły, czy to coś innego. Ale no, czuć taką. No, tak to jest, widzicie. Ktoś, kto nie grzebie na co dzień z samochodami, wystarczy trochę chcieć. Takie proste rzeczy powinno się samemu ogarnąć. Dwa filmiki na YouTubie i można działać. Ogólnie wam powiem, że trochę ten samochód tutaj ostatnio mi żyga. Nie wiem dlaczego. Widać tam, o. Tam widzę, że jest kurczę, wszystko mokre. Nie wiem, czy to nie od turbiny czasem. Musiałbym go umyć i poszukać w którym miejscu. Bo tu od góry jest w miarę ok. Czy gdzieś z tej strony. Dobra. Biorę się za wyciąganie. Kurde, powiem wam, że na razie nie idzie lekko. I chyba nie pójdzie. Z tym miałem problem, żeby to wyciągnąć. To jest obudowa tamtego. Przeszkadzała mi. To mi tu kurde przeszkadzało. Od kolektora. Więc powiem wam szczerze, że jak nie rozbierzemy tego boczku i tędy nie uda się wyciągnąć tego wentylatora, to będzie problem. No. Ale jesteśmy w dobrym miejscu. Wentylator jest.
Połamany nie jest, ale wydaje mi się, że nikt tutaj nie zaglądał przez 20, 23, 22 lata. No dobra, jak nam się udało zdemontować już tyle, to odkładamy. Nic nie popękało na szczęście. Tu są zaczepy u góry, śrubka i tutaj te dwie blaszki, które tam są, więc spoko. Kolejna rzecz do kompletu. No i teraz z tego, co gdzieś tam wyczytałem, trzeba ściągnąć to, ten boczek, bo jak nie ściągniemy tego boczku, to nie wyciągniemy tego. Mam nadzieję, że to będzie to. Tam z tyłu, tam jest ten jeżyk, radiator, jeżyk, zwał jak zwał, ale wydaje mi się, że z tej strony go nie wymienimy, nawet jakbym chciał. W internecie gdzieś tam też widziałem filmik. To gościu z tamtej musiał od strony wewnętrznej się tam dostać, żeby to wysunąć, bo to jest na jakiś klik, więc wchodzi do jakiegoś momentu i dalej nie wejdzie. No, dobra, biorę się. Tu z tego co wiem, to jest ta blaszka. Tam chyba śrubki. Na pewno ta blaszka trzyma. Gdzieś tam jest zaczepiona. I tam pewnie te śrubki będą trzymać. No zobaczymy, spróbujemy teraz zdjąć to. Słuchajcie, powiem wam, że wyciągłem kolejny element układanki. To tutaj, ten boczek. Już wyczepiłem wtyczkę, nie było lekko. Najpierw myślałem, że ona jest tutaj, a się okazało, że wtyczka jest tam, bo był ten plastik, to jej nie widziałem. Ściągnąłem tutaj tą opaskę, więc mamy już luźne. No i teraz razem z wami spróbuję gościa wyciągnąć, ale zobaczymy, co się tu uda. Z jedną ręką może być kiepsko. Jeszcze mi kuźwa lampka wpadła. Baterie wyjechały, super. A baterie poszły na obudowę. Ja pierdzielę. Dobra, no później ogarniemy. Dobra, mamy go tu. No i co? No i tak jak mówiłem. Osłona przeszkadza. Na siłę bym go wyciągnął, ale później nie wsadzę następnego. Te blaszki. Dobra, pomęczę się, zobaczę. Dam wam znać. Dobra, powiem wam tak. Musiałem zdemontować filtr powietrza.
Mam już wyciągnięty, ale nie wiem, jak go wsadzę. Wyciągłem go, ale nie wiem, jak go wsadzę, naprawdę. Miejsca tutaj jest tyle, co nic. Nie mam za bardzo lampki teraz, bo baterie wpadły pod samochód. No ale jest wyciągnięty. No i co? Zamawiam nowy, spisuję numery i będziemy później wszystko składać. No ale tak jak widzicie, musiałem też wyciągnąć cały filtr i obudowę, bo <coughs> nie było opcji tego zdemontować. Nic, słyszymy się później.